Rozwiążmy sobie sudoku matematyczne. Polega ono na tym, że na brązowo mamy oznaczone sumy wierszy i kolumn odpowiadających jakby danym rzędom, a na niebiesko mamy oznaczony iloczyn liczb w danym rzędzie, w tym przypadku wierszu. Tam, gdzie mamy puste, jakby nie ma to znaczenia, jakie, jakie będą wyniki. No dobra, i od czego zaczniemy? No, chyba bym się skupił na tej czternastce, no bo tu mamy trójkę już wpisaną z automatu, yy, więc możemy się skupić na tych dwóch. No tutaj mamy mieć sumę jedenaście. No dobra, no to możemy mieć cztery, siedem albo osiem, trzy. osiem, trzy nie będzie, więc dziewięć, dwa. No dobra, to spróbujmy tutaj dać dziewiątkę, piątkę na przykład i jedynkę, żeby wyszło nam czterdzieści pięć. I w takim razie tutaj będziemy potrzebowali, aha, dziewięć, czyli tutaj byłaby dwójka. No dobra. Teraz tak, suma musi być szesnaście tu, a tutaj musi być dwadzieścia. No to jak tu, tu musiałoby być piętnaście, no to dajmy na przykład osiem i siedem. Tutaj mamy jedenaście, czyli pięć, no dobra, no to dajmy siedem i osiem, tu damy sześć, a tutaj damy cztery. Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, czy się zgadza. Jest git. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu quizów, łamigłówek matematycznych.